Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcinku naszego Minecrafta świata. Dzisiaj będę chciał wybudować farmę i widzę już gagatka jednego, więc tak, jak was nie było, udało mi się 7 sztabek żelaza zdobyć o teren, bo zginęły chyba lamy. I no troszeczkę kłód dębowych, troszeczkę drewna, bo naprawdę tu w okolicy jest mało drzew, więc idziemy do tego, bo on jest akurat bez... No i dead. Przy trzcinę będzie, właśnie też trzcinę przesadziłem. I tak, ja bym chciał, kurczę, żeby, nie wiem, no nie wiem, właśnie nie mam pomysłu, gdzie może być ta farma nasza. Ja bym gdzieś tu ją zrobił, tylko że tu pada cień od domu. Nie wiem, czy to będzie dobrze działało. No i tu myślę, że tak zrobimy, albo tu, choć to będzie ciężko zbierać, więc na początku musimy stworzyć... Mam w ogóle kamień. Czy muszę sobie nakopać kamieniu? Mam 6 bruku, więc wystarczy. Więc nie mam też patyków. Okej, więc sobie weźmiemy patyczki. Dobra. Więc możemy stworzyć kamienną motykę. Nam jest potrzebna motyka, dobra. No to wszystko, więc możemy budować, tylko właśnie teraz trzeba dobrze zacząć, żeby to było wszystko dobrze. Musimy też troszkę oczywiście, wiadomo, dirta, więc też łopatę. Nie wiem, czy mam, czy nie mam. Mam w wyczerpaniu, ale to już niech będzie. No to tu przynajmniej zrobimy o tak o. Hop, hop. Na razie zrobimy małą faremkę. Właśnie będziemy tak właśnie równali teren, jak będziemy jakieś projekty potrzebowali. Jest dobra, 31 powinno wystarczyć. Więc ja bym zaczął od tu gdzieś. No tylko czemu oni się tu respią? Chodź. Dead. Dead.
Dobra. Coś tam z niego dropło, ale dobra. Musimy zacząć to budować. Nie o tak właśnie, bo ja chcę tak fajnie. O, właśnie. Więc tu robimy faremkę. No, czy ja mogę nie spadać? O. O, oj, źle. No nieźle. Chyba niestety muszę jedynie o tak właśnie. No nie, muszę o tak o. Dobra. Musimy tu dirta postawić. O. Ty mały! Czemu tu jest tyle utopców? Jak ja nienawidzę. Dobra. Nie wiem, no nie wiem. Zróbmy jeszcze... Nie wiem, tyle wystarczy. Wystarczy. I robimy, tu będzie woda. Czyli tu. Zaczynamy to stawiać. Chyba. No dobrze. Dobra. No ty jesteś dziwny. No ja nie wiem, czemu to jest tyle utopców się respi. Nie na farmę! No. Już mi. Poszedł. Dobra. Nie. Ty jesteś nie... Kolejny nienormalny się znalazł. S. Nie wiem, ile ja utopców dzisiaj zgładzę, ale no dużo ogólnie. Jezu! No czemu walka z utopcami jest najgorsza?
Dobra. No i już tam. Poszedł. A, jeszcze jedno, dobra. Zanim się pojawi następny. Mamy. Nieźle. Będzie trzeba jeszcze więcej dirta nazbierać. O. Teraz, okej, jest dobrze. Dobra. Więc tak naprawdę musimy więcej teraz jeszcze nazbierać dirta. No dobra, no i kolejny, no. Tu się naprawdę nie da nic ciekawszego zrobić, bo... O. No. Na razie właśnie robimy takie podłoże tej farmy. No już mi się nie chce troszeczkę tworzyć łopatki, więc... No dobra, ostatnie dwa tak naprawdę. I będziemy szli spać. Nie wiem, ta trzcina nam rośnie, rośnie, więc będzie.
Idziemy już się przespać. Dobra, jeszcze nie mogę, więc stworzymy sobie łopatę. Dobra, i mamy łopatkę. Jeszcze się topią, więc mamy tutaj wszystkie piece nasze, więc na spokojnie. Jeszcze nie możemy. Piękny zachód słońca. No już mogę. O, dobra. Bo ja bym chciał też od razu też faremkę zrobić. Dobra. Jesteśmy, więc teraz trzeba po prostu nakopać. No i okej. Dirt, dirt. Dobra. No i git. To są wymiary takie duże, więc... Nie. O nie, źle. Ja źle zrobiłem. O jedno za mało. Nie, w sumie to mogło zostać. O. Dobra, to by było źle. To trzeba jeszcze jedno. Dobra. I tu ostatnie, dobra. Hop. I mamy teraz. Tylko tu trzeba. Hop, hop. Hop, hop. O, no i ładnie.
To teraz muszę jeszcze więcej tego nakopać. No, bo troszeczkę nam zajęło tak samo. Dobra. Wystarczy. Więc robimy drugie. A, co ja zrobiłem? Dobra. Mam nadzieję, że też nie będą się respili. Nie powinni. O nie! Dobra. Tu jest dobrze. Hop. Hop. Hop, hop. No, faremka będzie prawie gotowa, ale no wiem, że na pewno tak dirta to nam nie starczy. Chyba że... Dobra. Mamy farmę. Dobra. I mamy lekką farmę. Tylko musimy wziąć wiadro. Nie wiem, gdzie je mamy. Wiadro. Nie mamy wiadra. No to musimy wziąć nasionka. Więc nasionka, no już nie wiem, gdzie są. I to wszystko, więc ja biorę to, tworzę wiadro. Mamy. Odkładam. Bo tu widzę, że jest taki nierówny troszeczkę. Widzę, woda jest nierówna, więc... A. Dobra. Więc teraz to oramy. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobre podłoże. Dobra. Mamy. I możemy powoli wszystko sadzić. Dobra.
To właśnie ja bym tu zrobił takie marcheweczki. Tu bym zrobił ziemniaczki. Dobra. I dobrze. I tak naprawdę to wszystko będzie gotowe. Więc to odkładam. Drewienko w sumie jeszcze możemy to tak obudować, żeby, wiecie, taki żaden mobek tu nam nie poniszczył tego, bo to też nie wiadome. Więc robimy taką lekką obudowę na jedną kratkę. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Dobra. Lekka obudowa jest. Tak naprawdę. Słońce jest, wszystko dociera, więc jest ładnie i super. Włóżmy sobie to wszystko. O. I tu też bym coś jeszcze może zrobił, bo te pochodnie są na razie... A no właśnie, musimy oświecić. Hop i hop, o. Zabieram i zabieram. A żeby jeszcze tu, o tak, to rosło. No jeszcze troszeczkę tutaj to nie zrosło, więc tu będziemy teraz czekali tak naprawdę. Tu dalej sadzimy sobie trzcinę. Co? Trzcinę, dobra, Jezu. Co gadam w ogóle? No. Więc mamy ładną faremkę. W następnym odcinku nie wiem, co my będziemy robili. Ja bym chciał też jakiś basenik tutaj.
stworzyć. Więc by było fajnie, ale nie wiem, czy też do jaskini się nie udamy. No bo też fajnie by było. Dobra. Jak widzicie, wszystko tutaj jest oprócz tego jednego, więc czekamy, aż wszystko tutaj będzie ziemia zamoczona, aż dotrze tutaj do wszystkiego. Nawet to zniszczymy, żeby było git. No i chyba, nie wiem, czy coś jeszcze, no bo w sumie byśmy mogli jeszcze spróbować basen w tym odcinku dobudować, ale nie wiem, czy się opłaca. Chyba nie. Więc no chyba nic nie będziemy robili. Wy koniecznie subskrybujcie kanał, no bo widzicie, że no, otóż coś, nie wiem. No, że fajna jest w ogóle ta seria, wszystko. Zostawiajcie dużo łapek do góry, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!